Kończyła się selekcja. 10 więźniów zostało już wybranych. Dla nich był to ostatni apel. Myśleliśmy, że zakończy się ten koszmar stania. Głowa bolała, jeść się chciało, nogi popuchły. A tu naraz zrobiło się jakieś poruszenie w moim szeregu. Staliśmy na długość drewniaka, aż tu nagle ktoś zaczął się przeciskać między więźniami. Był to ojciec Maksymilian. Szedł krótkim krokiem, bo w drewniakach długim krokiem iść się nie dało. Trzeba było je trzymać palcami nóg, żeby nie spadły. Szedł prosto ku grupie SS-manów stojących w pobliżu pierwszego szeregu więźniów. Wszyscy drżeliśmy, ponieważ było to złamanie jednego z najostrzej i najbrutalniej przestrzeganych zakazów. Wyjście z szeregu oznaczało śmierć. Nowi więźniowie, którzy przyjechali do obozu, nie wiedząc o tym zakazie, za wyjście z szeregu byli bici, co powodowało niezdolność do pracy. A to z kolei równało się z pójściem do komory gazowej. Byliśmy pewni, że ojca Maksymiliana zabiją, zanim zdąży się przecisnąć. Ale stało się coś nadzwyczajnego, czego nie zanotowała historia 700 obozów koncentracyjnych, jakie zbudowała Trzecia Rzesza. Nigdy nie zdarzało się, aby więzień obozu mógł bez poniesienia kary wyjść z szeregu. Było to dla Niemców coś tak niewyobrażalnego, że stali jak skamieniali. Patrzyli po sobie i nie wiedzieli, co się dzieje. Zimna, szorstka, mokra posadzka, czarne ściany, światło słoneczne sączyło się przez potrójne załamanie. Wydarzył się tam kolejny cud. Ojciec Maksymilian, chociaż od 20 lat żył o jednym płucu, przeżył wszystkich. W komorze śmierci żył 386 godzin, co daje 16 dni. Każdy lekarz uzna to za nieprawdopodobne. Po tym długim okresie umierania niemiecki kat w białym kitlu lekarskim podał ojcu Maksymilianowi śmiertelny zastrzyk, a on znowu nie umarł. Musieli go dobić kolejnym zastrzykiem. Umarł w Wigilię, wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, jego hetmanki. Przez całe życie pragnął pracować i umrzeć dla Niepokalanej. To było dla niego największe szczęście.
Laudetur Iesus Christus. Chciałbym dzisiaj przedstawić kolejny odcinek. Tym razem będzie to historia bardzo znanego świętego, święty Maksymilian Maria Kolbe. Nie ukrywam, że jestem zachwycony tym świętym. Oczywiście, podobnie jak ze świętym Pawłem, bardzo ciężko jest współpracować, tak jak wspomniałem wcześniej, z takim świętym. Ten też jest wyjątkowo wymagający. Może dlatego, że był wizjonerem, może dlatego, że doskonale wiedział, czego od niego chce Pan Bóg, czego chce od niego Niepokalana. W związku z tym niektórzy mogli tego nie zrozumieć. Nie wiem to, co teraz powiem, czy jest prawdą, aczkolwiek kiedyś usłyszałem taką informację, że kiedy jego współbracia dowiedzieli się o tym, że rozpoczął się proces sprawdzania, czy ktoś nadaje się jako kandydat na ołtarze, sami pojechali do Ojca Świętego, mówiąc, nie zgadzamy się na to. To pokazuje też pewne rzeczy, że ludzie święci bywali trudni, ale niestety, albo stety, tak jest właśnie z tymi, którzy konkretnie wiedzą, czego chcą. Spotykają się z niezrozumieniem. Zatem przechodzimy do dzisiejszego odcinka. Święty Maksymilian Maria Kolbe to był franciszkanin i myślę, że każdy doskonale zna tę historię, kiedy już jako młodemu chłopcu objawia się Matka Boża, trzyma w ręku dwie korony, jedną czerwoną, drugą białą. Jedna symbolizuje czystość, druga symbolizuje męczeństwo i pyta młodego chłopca, którą chce wybrać. Ten bez chwili zastanowienia bierze od razu dwie korony. Więc myślę, że tyle tytułem wstępu, a teraz przejdźmy do konkretnych, właściwych treści. Był założycielem pierwszego katolickiego radia w Polsce, studiował w Rzymie i tam spotkał się z bardzo ciekawą rzeczą. Oczywiście w dzisiejszych czasach nieraz strach jest mówić o takich rzeczach z tego względu, że ktoś może zostać okrzykniętym mianem jakiegoś, w cudzysłowie, oszołoma chrześcijańskiego, człowieka, który wszędzie widzi teorie spiskowe, czyli temat masonerii. Uwaga! Akurat na studiach w Rzymie zauważył właśnie taką rzecz, że tam masoneria nawet nie kryła się ze swoją działalnością. Oficjalnie występowała przeciwko Kościołowi, pokazując właśnie, z jak wieloma rzeczami się nie zgadza, chcąc zbudować nowy ład i nowy porządek właśnie w tamtym miejscu. I kiedy ten zaobserwował, jak mocno działa masoneria, doszedł do wniosku, że trzeba bardzo mocno w tym czasie także mówić o Maryi, o Niepokalanej. I od tego momentu stał się wiernym czcicielem Tak naprawdę oddając absolutnie wszystko. Co chciałem powiedzieć na przykład przez to, że bywają takie momenty, że ktoś występuje oficjalnie, ponieważ niejednokrotnie zdarza się, że szuka się każdej okazji, aby wręcz dowalić Kościołowi. Przypomina mi się taka wypowiedź, kiedy był film Kler. Wszedłem, żeby zobaczyć, co ma do powiedzenia tutaj pan Urban, ponieważ on nie cierpi Kościoła i byłem zaskoczony jego odpowiedzią. Była bardzo szczera. Co ciekawe, też on stara się być konsekwentny do końca, czyli jak nienawidzi Kościoła, to do samego końca. A mianowicie powiedział taką rzecz, że on nie zgadza się z tym, że tak wielu ludzi, nawet kiedy powstaje film, który ma w jakimś celu zniesławić Kościół, obrazić Kościół, każdy gdzieś tam w podświadomości i autorów, i tych ludzi, którzy oglądają, i tych ludzi, którzy nie lubią Kościoła, jest to, że oni chcieliby, aby było lepiej. Czyli kiedy mówi się o Kościele źle, cały czas ktoś chciałby, żeby jednak ten Kościół był lepszy. Kiedy próbuje się ośmieszyć Kościół, gdzieś tam w podświadomości, mówi pan Urban, chciałbym, żeby ten Kościół był nieco świętszy. A pan Urban mówi, absolutnie się z tym nie zgadzam. Kościół trzeba zniszczyć. Nie pomyślałem w ogóle, że przyjdzie taki moment w historii nagrań, kiedy będę cytował tutaj takie persony. Natomiast, żeby pokazać mniej więcej, na czym to polega. Przechodzimy dalej. Ten człowiek dokonał nawet w dzisiejszych czasach rzeczy całkowicie niemożliwych i nieosiągalnych. Na przykład, kiedy wybuchła druga wojna światowa, klasztor był w szczycie takiego całkowitego rozkwitu. Mieszkało tam 762 braci. To był największy zakon w całym świecie. Nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę. Obecnie, jak gdzieś w jakimś zakonie jest 30-40 braci, w danym miejscu, możemy powiedzieć, niesamowicie się rozwija, są powołania. Kiedy ja przychodziłem do seminarium, 2 lata przed moim przyjściem było około 100 kleryków. Kiedy ja przychodziłem, było 75, kiedy kończyłem, było 40 kilku bodajże. Więc osiągnięcie takiego wyniku pokazuje, jak bardzo musiał tych różnych ludzi rozkochać w Niepokalanej, jak wiele musiał zdziałać dobra na rzecz Kościoła. Mało tego, my w parafiach cieszymy się, kiedy mamy jakieś grupy parafialne, w których jest załóżmy 50 ministrantów, albo na przykład grupy młodzieżowe, gdzie przyjdzie 40 osób i niektórzy księża mówią: wow, zazdroszczę ci, że tyle młodzieży sprowadziłeś. Kiedy Maksymilian Maria Kolbe próbował rozkręcić jakąś tam grupę, powiedzmy, nie była to grupa parafialna, była to Rycerze Niepokalanej, Milicja Niepokalanej, od razu zgromadził 1 500 000 osób. Wyobrażacie sobie, na jaką skalę ten człowiek działał, jak wyjątkowym był charyzmatykiem, jak dużo miał do powiedzenia w tej materii. Wynikało to z wielkiej miłości do Boga. Na przykład drukował gazetę.
W 2008 roku, pozwolę sobie porównać, kiedy jeszcze, wiecie, internet nie był aż tak mocno rozwinięty jak teraz, kiedy wszystkie gazety, wszystkie audycje, tego typu nagrania jeszcze nawet większość z nas nie myślała. Więc w 2008 roku nakład na przykład Gazety Wyborczej to było 410 tysięcy egzemplarzy. W obecnych czasach jest to około 85 tysięcy. Kiedy ojciec zdecydował się na to, że będzie drukował gazetę, kiedy będzie chciał rozprowadzić ją na cały świat, aby wszyscy ludzie poznali miłość Niepokalanej, aby poznali jej orędzie, aby zobaczyli, jak trzeba walczyć z oficjalnym wrogiem Kościoła, jego nakład to było 750 tysięcy egzemplarzy. W niektórych momentach nawet do miliona. A to oznacza, że nawet współczesne gazety wypadają blado w latach swojej świetności wobec tego, czego on dokonał. Teraz pozwolę sobie przeczytać jeden krótki fragment, abyście zobaczyli tak naprawdę, czego on dokonał. Niepokalanów, bo tam znajdował się zakon, o którym mowa, to samowystarczalne miasteczko. Posiadał gospodarstwa rolne, piekarnie, mleczarnie, szpital, ochotniczą straż pożarną, tory kolejowe, własne ujęcia wody, kilka kaplic, drukarnie, elektrownie, radiostacje, cmentarz, warsztaty mechaniczne. W liście z 10 września 1930 roku napisał, że do głoszenia chwały Bożej i nawracania wykorzystać trzeba wszystkie dostępne środki techniczne: radio, kino, telewizję. Dlatego ojciec Maksymilian myślał o założeniu telewizji i lotniska w Niepokalanowie. Wysłał nawet dwóch braci na kursy pilotażu, zaczął przygotowywać dokumenty potrzebne do zbudowania lotniska. Dlatego właśnie mówię o tym, że w czasach, w których nikt nawet o tym nie myślał, w czasach wielkiego zagrożenia, ten człowiek był tak wielkim wizjonerem. Aż ciężko w ogóle uzmysłowić mi sobie, co by było, gdyby jego historia potoczyła się inaczej. Co by było, gdyby nie oddawał swojego życia za tego pana w obozie Gajowniczka. Natomiast nie cytuję teraz tego fragmentu, kiedy mówię o tym, ponieważ w jednym z odcinków już wcześniej o tym mówiłem. Czasami my w ogóle nie zdajemy sobie sprawy z takiej ilości oczywiście, tak jak nieraz wierni się zastanawiają, załóżmy taki przykład podam, że a ci księża tylko zbierają na tacę i zbierają na tę tacę i nadal jakoś nie potrafią utrzymać parafii. My mamy oczywiście jakieś wyobrażenie utrzymania własnego mieszkania, gdzie koszty w jakiś sposób są ograniczone. Kiedy parafia jest dużo większa, kiedy ten teren jest dużo większy, kiedy jeszcze są księża, którzy dbają o to, żeby było w miarę ciepło w parafii, na przykład szczególnie zimą, wiadomo, że te koszta rosną. I spróbuję Wam pokazać teraz skalę tego, co to znaczy, że był to tak duży ośrodek, tak duży zakon, mieszkało tam tylu braci i robili to wszystko z takim rozmachem. Codziennie tylko w tej samej piekarni wypiekano 400 kg chleba.
Nie mówiąc już o tym, co jeszcze dodatkowo wypiekali jako bułki na przykład dla biednych, którymi się opiekowali. Mało tego, rocznie w klasztorze spożywano 116 ton pieczywa. Codziennie przywożono 1400 litrów mleka. Wiecie, my na przykład do kawy sobie trochę wlejemy albo do płatków śniadaniowych. 1400 litrów mleka szło na braci i to codziennie. Pralnie rocznie zużywały 3 tony mydła. Więc widzicie, to wszystko jest naprawdę na olbrzymią skalę. Chciałbym teraz pokazać także jeszcze ważną rzecz. Klasztor, choć korzystał z najnowszych zdobyczy techniki i całość planowana była z takim rozmachem, o którym wspomniałem wcześniej, to jednak bracia praktykowali ubóstwo. Czyli to nie było przeznaczone dla nich. To wszystko, co zbierali, to wszystko, co planowali, to wszystko, co robili z takim rozmachem, miało tak naprawdę celu budowanie Królestwa Bożego. Oni chcieli jak najbardziej mówić o Niepokalanej, chcieli pokazać światu, zdobywając właśnie te najnowsze środki zdobyczy. Mieszkali w wieloosobowych celach, mieli dwa habity, tylko dwa habity przez całe życie, odświętny i roboczy. W celach nawet nie było krzeseł. W celach, czyli w tych mieszkaniach, w których oni mieszkali. Zakonnicy myli się tylko w zimnej wodzie, klęcząc na kolanach przy misce. I to nie jest tak, że po prostu mówię dlatego, żeby pokazać albo usprawiedliwić na przykład niektórych księży, którzy także w dzisiejszych czasach korzystają z takich środków. Naprawdę ci zakonnicy tym żyli. Większość braci, zwłaszcza w porą zimową, chodziło boso. Nie dlatego, że nie miało obuwia, tylko dlatego, żeby Bogu oddać absolutnie wszystko. Dzienny koszt utrzymania jednego zakonnika nie przekraczał 95 groszy. Czy to jest w ogóle do wyobrażenia w dzisiejszych czasach? Czyli mamy połączenie wielkiego ubóstwa, czyli tego, co tak naprawdę proponował Maksymilian Maria Kolbe, i tylu braci chciało za tym pójść. Tylu braci było wręcz tym zafascynowanych, z tym, że korzystamy z wielkich zdobyczy. Dlatego też nie dziwi poniekąd wybór, którego dokonał jako młody chłopiec, kiedy miał do wyboru dwie korony, dwie ze sobą powiedzmy sprzeczne, a jednak łapczywie, jako młody chłopiec, wziął dwie. Papież Jan Paweł II kanonizował Maksymiliana Marię Kolbego 10 października 1982 roku. Zachęcam Was dzisiaj pod tym odcinkiem, abyście na YouTubie napisali, jaki jest Wasz ulubiony święty i dlaczego. Co było w nim wyjątkowego, dlaczego akurat tego świętego na przykład wyjątkowo cenicie. Mało tego, jeśli macie jakieś propozycje, abym spróbował przygotować kogoś, kogo nie znam, albo kogoś, kogo brakuje, jak najbardziej można w komentarzach napisać. Będę potrzebował trochę czasu, ale oczywiście odniosę się do tego, co dzisiaj mi napisaliście. Szczęść Boże! Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.